Cześć, tu Arek z TrabantTurboGarage. No, słuchajcie, zaczynam sobie nowy samochód budować, budować to może za mocno powiedziane. Generalnie reanimuję sobie Trabanta pięćset z sześćdziesiątego pierwszego roku. Stan myślę, że jest bardzo dobry jak na ten rocznik i tak powiedzmy patrząc na niego z zewnątrz. Dzisiaj zacząłem go dopiero rozbierać, zeszło mi to parę godzin, bo tyle pozwoliło, że tak powiem, tyle praca pozwoliła. No na chwilę obecną dużo silikonu, tutaj widać, że ktoś już tu kiedyś zaglądał i tak go sobie poskładał. W miarę zdrowy, tak tradycyjne płukanie. <clears throat> No cóż, drzwi jak widać, może nie widać, doły są zgnite, tam będzie trzeba coś porobić. Auto było bez silnika, na chwilę obecną wrzucamy dwadzieścia sześć koni, czyli Trabanta z Trabanta sześćset jeden. Skrzynia już nowszego typu, instalacja będzie na dwanaście woltów, bo nie chcę mieć z tym problemu. Tutaj nie będzie jakiejś takiej dużej kombinacji jak w moim drugim Trabancie, będzie normalna moc, bez udziwnień. Jednego już mocnego mam, wystarczy. Ten będzie niski i szeroki. Szeroki, zobaczymy jak bardzo szeroki. No felgi już mam, zrobione customy, środek widać do poprawienia, to jest taki no dość średni, cały będzie nowy. No zobaczymy, no na chwilę obecną jestem dość mocno napalony, tutaj już aktualizacja troszkę się pozmieniała, już to dwie godziny później, już tamta strona też jest rozebrana, maski nie ma przód, tył. Yy, trochę rzeczy mnie dzisiaj pokonało, jak na przykład rynienki na dachu, ale za chwilę zobaczycie, jutro będę z nimi walczył. Trzymajcie się, bye.